No cześć, dzisiaj kolejna akcja, tym razem opryskiwacz. Mamy już zrobione jakieś ponad 10 hektarów, została jeszcze piątka w zbiorniku, 5 hektarów do zrobienia. Lecimy sobie, dawka 200 na hektar, 3000 w zbiorniku, więc robimy jakieś 15 hektarów. Serdeczne życzenia świąteczne. Przede wszystkim zdrowia, spokoju, odpoczynku i czego sobie tam jeszcze wymyślicie. A dla dziewczyn oczywiście mokrego dyngusa. No i zostańcie do końca, zobaczycie, jakie dzisiaj były zapasy w błocie. Pozdrawiam. Wspaniały słoneczny dzień. I tu taka niespodzianka. Mała wtopa dzisiaj. Siedzi. <laughs> Czekamy na drugi traktor, żeby nas wyciągnął. Ale się bulknął.